Siemaryki, witam Was w drugiej części wczorajszego filmu, a więc w podsumowaniu tego, co się udało ogarnąć na wyjeździe. Ale z deka się opcja zmieniła, bo dojechały jeszcze paczki, ale to już za chwilę. Najpierw intro. Słuchajcie, materiał musiał być podzielony na dwie części, z tego względu, że ja się po prostu z materiałem wprost nie wyrobiłem. Ale powiem Wam, że fajnie wyszło, bo dzisiaj odwiedził mnie Bartek i Przemo. W międzyczasie dostałem jeszcze paczkę od Pawła. Co do Pawła, to niedługo będę miał dla Was mega dobry temat, ale na to musicie poczekać, ale warto zostać, warto zostawić suba i łapkę na tym kanale, bo zrobimy coś naprawdę grubego. Ale to Wam powiem później. Dzisiaj zajmiemy się tym, że podsumujemy wyjazd, który tak naprawdę był skromny. Kilometrowo nie, ale zdobyczowo tak. Ale widzę już, specjalnie paczek od chłopaków nie otwierałem, tylko paczkę od Pawła otworzyłem. Ale widzę, że będzie na grubasie. Tak więc popcorn, rozsiadamy się i przechodzimy do akcji. Tak więc przechodzimy od razu do akcji. Najpierw ogarniemy to, co udało się tam na wyjeździe pozyskać. A więc pierwszym modelem jest Datsun Sunny. Powiem Wam, że nie mogłem go trafić. Chodziłem po sklepach. Były prosiaki, były Mercedesy, były F1, ale niestety nie mogłem trafić Datsuna. Pozwolimy sobie tutaj, żeby pan Andrzej nam trochę bliżej pokazał. Ja jestem zachwycony. Wszystko mi się tutaj naprawdę dobrze zgadza. Nawet to, że jest, bo słyszałem niektóre komentarze mówiące o tym, że felga jest beznadziejna. Ja uważam, że felga jest bardzo pasująca. Fajnie, że jest mała, dzięki temu ten model fajnie siedzi. Niziutko. Będę się starał streszczać, bo sądzę, że tego dzisiaj będziemy mieli dosyć sporo do oceny. Tak więc jak dla mnie ten Datsun jest spokojnie dziewiąteczką. Wygląda dla mnie mega fajnie. No szkoda, że tej kaleczki z tyłu nie ma, nie? Ale całościowo prezentuje się super. Jest to pierwszy z modeli. Następnie upolowałem Forestera. Chwilę się zastanawiałem, ale stwierdziłem, że ogólnie będzie pasował do kolekcji. Jak najbardziej. Zobaczcie, przód bardzo ładny.
Boczek, pan boczek. Tył, kaleczki się zgadzają. Dzisiaj mamy dosyć takie specjalne, znaczy inaczej, wyjątkowe warunki oświetleniowe. Powiem Wam, że zaraz nie wiem, czy się nie obrócę, a więc może zróbmy to od razu za ciosem. Tak więc wracamy do Forestera, którego zgubiłem. O, i teraz zupełnie inaczej kolorystycznie się prezentuje. Mamy tutaj piękny niebieski kolor. Bardzo ładne kalki z przodu, bardzo ładne kalki z tyłu. I uważam, że całościowo model prezentuje się na ósemeczkę. Tak więc tyle niestety, ale z tego, co udało mi się ogarnąć na wyjeździe, tak więc przejdziemy już za ciosem od razu do paczek. I w paczce od Pawła dostałem Fiata 500e w rekolorze. Ja mam takiego niebieskiego. Teraz dostaliśmy siwego. Ogólnie autko bardzo fajne, bardzo przyjemne i powiem Wam, że w tym kolorze fajnie, bardzo fajnie się prezentuje. Dla mnie ocena 7. Następnie mamy Limited Grip. No taka driftóweczka, nie? Driftóweczka świetnie zrobiona. Mamy tutaj baniak, jeżeli chodzi, znaczy zbiornik paliwa mamy na pace ewidentnie. Mamy tutaj coś jeszcze, fajnie, bo jest odsłonięta maska, widać cały blok silnika. Bardzo ładne malowanie. Fajny łobuz, chłodnica z przodu. Bardzo pasujące felgi. No jak dla mnie ósemeczka. Następnie mamy F-150, która u nas już była. Tak więc pozwolę sobie ją tylko zaprezentować. Fajny, mnie tu tylko te koło nie siedzi. Wiem, że są zwolennicy, dla mnie to koło jest trochę za mocne, ale ogólnie model jak najbardziej spoko. Dodge'a Darta. Wydaje mi się, że tego Dodge'a Darta chyba też mamy, ale nie mogę go teraz wzrokiem zlokalizować. Możliwe, że jest na którymś z wieszaków. Karta niestety troszeczkę tutaj dostała, ale model jest również przyjemny. Nie będę go oceniał, bo wydaje mi się, że już ocenę raz wydałem i nie chciałbym, żeby te oceny były różne. Tak więc Darcik również jak najbardziej spoko. Następnie mamy... O, a coś tu było. Nie wiem, czyś było umazane czekoladą jaką, czy co. Paweł, co jadłeś? Następnie mamy Jaguara F-Type'a Project 7. Szkoda, że tych kalek z tyłu nie ma. Byłoby mega. Ale ogólnie powiem Wam, że model jest bardzo ładny. Fajnie jest w ogóle wykonany ten środeczek. Kaleczki, wloty.
Mega, mega przyjemny, mega fajny, bardzo pasujący kolor, jak i felga. Jak dla mnie. No kurde, jak był ten tył, daj mi 7,5. 7,5 dla Jaguara. No i to, co tak naprawdę było najważniejszą kwestią w całej paczuszce, a więc Scania Rally Truck. No powiem Wam, że jest kot, nie? Świetnie wygląda, bardzo ładnie to wszystko się komponuje. Świetnie wyglądają wnęki, znaczy nadkola. Mega to wygląda. Zobaczcie. Jest wciągana, ewidentnie jest wciągana. Naczepa. Na naczepie można coś holować. Świetnie to wygląda. Model jest zarąbisty. Bardzo mi się w ogóle podobają kalki świateł z przodu. No tutaj z tyłu nie ma co wymagać. Fajnie, że przyczepka jest metalowa. Prezentuje się to całościowo bardzo, ale to bardzo smacznie. Tak więc tutaj jest dziewiąteczka. Mega, mega fajny. Coś większego trafia do kolekcji, a ja już otwieram paczuszki. Słuchajcie, obiecywałem, że otworzę je na filmie, tak więc naprawdę nie mam bladego pojęcia, co my tu mamy. Zaraz zobaczymy. Ło, dobrze się zaczyna. Dobrze się zaczyna. Ale sztos. Zobaczcie. No wygląda to genialnie. I ten mini. Mega jest ten zestaw. Zobaczcie. Ja uwielbiam w Matchboxach to, że bardzo często, jak nie zawsze, bo nie chcę tutaj fopa popełnić, jest imitacja bieżnika, chociażby na początkowej tej części kół. Świetnie to wygląda. Nie wiem, czy to takie podobne do Scanii, bo o ile wiadomo, mini, no to jest mini, ale to jest chyba raczej jakiś taki sztuczny twór, ale prezentuje się mega, nie? Można zrobić fajnego kosmosa, jak widać. Cudnie to wygląda. Mega. No kurczę, ja mam to oceniać w ogóle? <laughs> Ciężko mi jest to ocenić, bo oczywiście, że to prezenty tym bardziej mi się podobają. Ale dobra, dajmy to. To jest dziewiątka, nie? Jak dla mnie to jest dziewiątka. Świetnie się to całościowo komponuje. Spójrzmy, co tu jest drugiego.
A, dobre, dobre, będzie druga, będzie druga. Uwielbiam, no kurczę, uwielbiam. Moja kaczucha, kaczucha z wanną. Sztos jest dla mnie, to jest bezapelacyjna w ogóle dycha, ja tu się nie muszę nawet rozpływać. Kocham kaczki. Zawsze chciałem mieć za dzieciaka kaczki w wannie, no ale nie wiem, mama mi nie kupiła. Teraz nadrabiam. Mega, mega, mega sztos. I tak wygląda pierwsza paczucha. I teraz od razu, żeby nie było, otwieramy za ciosem. I to też dostałem instrukcję, jak to mam w ogóle pootwierać, żeby nie było. I mam otwierać to następująco, gdzie tu jest góra. Czekajcie, może zrobimy trochę tak. Tik, tik, tik. Żeby nie było. O, śliczny. Też już mamy Mercedesa, ale Mercedesów nigdy mało. Zwłaszcza w tak pięknym wydaniu jak ten. Ja już go oceniałem, więc ja go drugi raz oceniać nie będę. Ale on jest śliczny, nie? W ogóle ten kolor w Matchboxie jest mega, ale to mega kotem. O kurczę, patrzcie na to. Ten sam? Nie, lekko jaśniejszy jest. Ale no powiem Ci, Przemo, że trochę mnie zaskoczyłeś, bo wiesz doskonale, że ja i elektryki to tak nie do końca, ale ten jest dobry. Ej, mega to dobrze wygląda. Ślicznie, ślicznie zrobiony przód. Lakier jest po prostu kosmiczny. Bardzo ładny tył. Ej, w ogóle on ma pełną panoramę. No, robi robotę. Ja pierniczę, ja muszę elektryka ocenić. Boże, co ty zrobiłeś? Znaczy wiem, że ja mam elektryka w tym, ja muszę poza tym dobrze ocenić elektryka, bo powiem wam, że to jest taka naprawdę... No muszę uszcząć, no bo to jest elektryk, nie? No 8,5 no tutaj trzeba dać. Ale jest mega. Bardzo jest ładny. Przechodzimy dalej. Ale ty jesteś stręciuch, nie? <laughs> Kolejny elektryk. Ale nie. Y jest trochę taki, o ile SK jest kotem, naprawdę mega kotem. Y jest takim trochę wyższym bratem.
Trochę takim bardziej spłaszczonym, nie? Jakby go dwie ciężarówki w kleszcze wzięły. Ale ładny. Jezu, ten lakier jest po prostu mega, nie? Zobaczcie. No sztos. Też jest pełna panorama. No tutaj dam 7. 7, bo mi się ta bryła mniej widzi, nie? On jest taki strasznie jakby zbity. Ale tym w kartonie jest. O, jest przyczepnik. Ale ładny. Bardzo ładny jest ten motocykl. O kurczę, ale przyczepa jest dobrze wykonana. A to jest ten. Naczepa do jakiegoś policyjnego, bo są naklejki sheriff. Ej, mega to dobrze wygląda. No kurczę, ósemeczka. Ósemeczka, bo niestety troszeczkę boli, że one nie są malowane. Ale bardzo, bardzo, bardzo fajnie to wygląda. O kurde, nawet nie wiedziałem, że jest C8. Wow. No, powiem Ci, Przemo, że już na tym etapie jestem trochę zgnieciony. Dobrze to wygląda. No, jest ta cudowna felga. No mega, mega, mega to wygląda. Ja muszę kontrolować czasu, więc pozwólcie sobie, że tylko sobie zerknę. Bo naprawdę grafik jest mega napięty. Wow. Ej, świetna jest ta C8 i tak jak ja na poprzednim filmie powiedziałem, że ja C6 uwielbiam, no to ta czarna robi strasznie dobrą robotę. 8,5 tutaj muszę dać. Muszę być trochę krytyczny, żeby nie było, że lubię C6, ja wysoko C8 ten oceniam. Ojej, Cayenne. Ależ dobry. I to w tym sztos lakierze. Ale kalka z tyłu jest mega dobrze zrobiona. Wydeszki. Kurczę, tutaj aż się prosi go odpakować, wkleić blachę i zakleić z powrotem. I Matchbox mega często widzę robi panoramy na dachu, co im bardzo dobrze wychodzi. Bardzo ładny jest ten Cayenne. No tutaj dziewiąteczkę muszę dać. Wow. No jest. Jest mega. O. Tesla S. Ej, jest problem jak się ten? Nie, dobra tam. Słuchajcie, dla mnie to musi być model widoczny, co z tego, że jest na kartoniku naklejone. Nie chciałbym się zaciąć na filmie, trochę by to głupio wyszło, nie? Nawet nie wiedziałem, że one są tak pakowane. Bardzo ładne jest.
Fajnie, bo ten środek można teraz bardziej tak oblukać. Nawet są cup holdery na tylnej kanapie. No powiem wam, że mega dobrze wygląda. No co, no muszę tutaj dać 8,5, nie? Wow. Co my tu mamy? E-tron. O, tutaj ładnie wyjechał. Bardzo ładny jest. Jestem zachwycony, jak Matchbox fajnie robi. Tutaj kaleczki trochę z tyłu znikają. Ale powiem wam, że jest. O, i tutaj dzisiaj jest bez panoramy. Wow, bo jest bardzo ładny. 8,5. Jak najbardziej dla e-tronika. Jeszcze jest jakiś kartonik. Model 3. No fajnie, bo one są tak na stronę pakowane. Ładna ta trójka, nie? Ja pierdzielę, jeszcze trochę ja się do elektryków przekonam. Czy na razie mi się tylko modele podobają, prawdziwe nie do końca. Ale jest bardzo ładny. Tutaj damy 8, żeby się tam nie rozpieszczać z elektrykami. No, mamy panoramkę. Więc widać środeczek. Bardzo ładny. No i przechodzimy już do foliaków. Coś tu mamy. Uuu. Przemo wie, że ja lubię długie karty. Ale jest fajny. Jest drag. Dobry jest. I to jest Mustang. A to jest coś takiego, jak żeśmy przywieźli ostatnio chyba od Bartka właśnie. Tylko że my mieliśmy Treasure Hunta. No, nie no, dobry jest. Mega jest dobry. Z czego drag nie jest akurat moją dyscypliną sportową, ani wyścigi na 1/4. Jestem bardziej za driftem, ale powiem wam, że bardzo ładnie, bardzo ładnie ten model w ogóle wygląda. Jest świetny, świetna jest ta kalka, bardzo ładnie on się prezentuje. Więc ja uważam, że tutaj jak najbardziej ósemeczkę trzeba dać, bo ten model jest mega dobrze zrobiony, nie? Jest środek bardzo ładnie wykonany. Są zachowane te wszystkie elementy, które są w dragach. Wow, naprawdę bardzo fajny.
Ui, ja tak czułem. Bartek, przepraszam, Przemek, jak żeśmy rozmawiali, jak byliście, to miałem takie przeczucie i właśnie w to chciałem strzelić, jak ci powiedziałem, że postaram się zgadnąć. Zielona, ale jest zarąbista. Mega, mega. Super to wygląda. W ogóle zastanawiam się, czy na tych długich kartach są też, nie? Chyba TH. Ale świetnie to wygląda. Wow. Ale ty mi zrobiłeś mi dzień. Dziewiąteczka dla Deorki, jak najbardziej. I coś tam jeszcze mamy? Co to? A, wypełnienie po prostu, żeby się nie walały. I przechodzimy już od Bartka coś jeszcze w bonusie. Zobaczymy, co tutaj. Uuu, ale żeście trafili, chłopaki. Mega. Mega, mega, mega. Śliczne quattro. Aż nie wiem, co powiedzieć. Ja ogólnie bardzo lubię modele Audi. Zresztą zajawka też się tak naprawdę od tego zaczęła, nie? Od grupy Volkswagenowskiej. Tak więc starałem się dużo Volkswagenów, dużo Audi i dużo Porsche zbierać. Świetny model, bardzo ładny. 9 jak najbardziej dla Quattro. Zobaczmy, co tam jeszcze w paczce siedzi. O, niebieska NSX, ale czad. I mamy tak, pomarańczową, żółtą, białą i teraz jeszcze do tego dochodzi niebieska. Śliczna jest, ojejku, ale śliczna jest. No niebieska jest chyba najładniejsza teraz na chwilę obecną z tych wszystkich. Czekajcie, skoczę po resztę. Stryk. I teraz mamy tak, niebieską, żółtą, pomarańczową i białą. Nie wiem, jak wymyślicie. No dla mnie, nie, dla mnie niebieska jest największym kotem na chwilę obecną. Wygląda najfajniej, powiem. Wow. Ale co ciekawe, tylko żółta i tylko biała mają znaczki z przodu. Ale mega. I cóż my tam jeszcze mamy? O! Widzisz, Bartek, mówiłem, że miałem zabrać, nie zabrałem. Muscle and Blow Drift. Super. Zobaczcie w ogóle na środek, tam jest chyba klateczka, tak? Klateczka jest zrobiona, jest pojedynczy fotel. Jest dźwignia, jest kiera. No jest łobuz do latania bokiem, nie?
W ogóle kalki tu są genialne. Taki trochę odrobinę zakrawający o... Boże, o Monstera. Ale mega się prezentuje. No powiem Wam, chłopaki, że no paczki sztos, nie? Naprawdę paczki są sztos. I takim drifterskim akcentem kończymy z oceną 9. Patrzcie, nawet tu jest wydech wywalony na boku. Mega fajnie to wygląda. Tak więc mega, mega dzięki za zrobienie mi dnia. Muszę dać tutaj niestety małe ogłoszenie parafialne, że nie będę w stanie Wam robić dwóch odcinków w tygodniu. Schodzimy do jednego odcinka w tygodniu, za co mi też proszę wybaczcie. A ja się jeszcze z Wami za sekundę dogram. A więc reasumując, słuchajcie, ogólnie jest tego strasznie dużo, tak? To jest moje hobby, to jest moja zajawka, dlatego ja Wam to też filmuję. Ale nie przerabiam tego wszystkiego tak naprawdę, bo jestem w pojedynkę, tak więc materiały po prostu będziemy robili na sobotę. Postaram się, żeby zawsze punktualnie były na godzinę 12. W tygodniu sobie jakieś tam shortsy powrzucamy. Staram się też ogólnie dojść do tego, żeby uruchomić Instagrama. Będziemy się bawili też zdjęcia na Instagramie. A Wam za dzisiaj dziękuję. Dzięki Wam za to, że mnie wspieracie, za to, że bardzo często ze mną piszecie. Paczuszki do zwycięzców już właśnie wyszły. Tak więc wszystko już jest w miarę na bieżąco. A w drodze jest fajna paczka. W drodze jest fajna paczka i już za tydzień, bo paczka powinna pewnie do mnie dojść wtorek, środa, będę miał dla Was czaderskie info, ale to musicie mnie bacznie obserwować i być czujni, a będziecie zadowoleni. Tak więc dzięki Wam za dzisiaj, dzięki Wam za wyrozumiałość i co? No trzymajcie się, mordeczki, udanych patroli, udanych huntingów. Zapraszam do chłopaków i do mnie w sumie na Discorda, tam możecie się ze mną skontaktować, jeżeli ktoś chce, jest jeszcze mail podany pod filmem. Za dzisiaj Wam mega, mega wielkie dzięki. Trzymajcie się ciepło i nara!